Wybrany, czy kiedykolwiek czułeś się jak łódź dryfująca po morzu niepewności, z falami strachu i zwątpienia grożącymi cię pochłonąć, mimo że wiesz, iż kapitan Wszechświata jest u twojego boku? To uczucie bezradności, ten dreszcz niepewności, ten szepczący głos, który kwestionuje twoją wartość i cel, jest próbą, wyzwaniem, szeptem Boga zapraszającym cię do oparcia się na niezachwianej sile wiary. Zanim zagłębimy się w to transformujące przesłanie, chcę, abyś wykonał trzy potężne działania w tej chwili. Kliknij przycisk Lubię to, aby zadeklarować swoją niezachwianą wiarę w cuda, które wkrótce rozwiną się w twoim życiu. Subskrybuj to sanktuarium nadziei, gdzie razem pielęgnujemy żywy płomień wiary w naszych sercach i umysłach. Zostaw komentarz z liczbą 777. Ta święta liczba reprezentuje boską doskonałość Trójcy, monumentalne transformacje, które wiara w Chrystusa wkrótce przyniesie do twojej rzeczywistości. Jeśli naprawdę wierzysz w moc czegoś większego niż ty sam, w Boga, który zna każdy włos na twojej głowie, pozostaniesz do końca tego przesłania, ponieważ twoja dusza już wie, że to nauczanie zawiera klucz do odblokowania obfitego życia, o którym zawsze marzyłeś, aby żyć w pełni. Wiara w swojej najczystszej formie jest jak doskonale nastrojony boski instrument, rezonujący z samą strukturą Bożego stworzenia. Nie jest to sztywny dogmat, zbiór zasad wyrytych w kamieniu, lecz żywa i dynamiczna energia, która płynie z prądami twojej ziemskiej podróży. Jest jak korzenie potężnego dębu, niewidoczne pod powierzchnią, zapewniające stabilność i pożywienie, które pozwala drzewu sięgać ku niebu. Nie chodzi o ślepe akceptowanie tego, co ci powiedziano, ale o odkrywanie głębokiej prawdy, która tkwi w twoim własnym sercu, tej prawdy, którą Jezus objawił, mówiąc, że Królestwo Boże jest w tobie. To wewnętrzny kompas, który prowadzi cię nie poprzez logikę umysłu, ale poprzez intuicyjne poznanie twojej duszy, ten cichy szept Ducha Świętego, który popycha cię do przodu, nawet gdy ścieżka wydaje się niejasna i niepewna. Wiara jest pomostem między tym, co widzialne, a tym, co niewidzialne, między tym, co namacalne, a tym, co nienamacalne, między tym, co możesz dotknąć rękami, a tym, co można poczuć tylko w twoim duchu. To ta niezachwiana wiedza, która przekracza ograniczenia twoich zmysłów fizycznych, przekonanie, że działa wyższy porządek, nawet gdy chaos życia wydaje się przytłaczający i obezwładniający.
To cichy język duszy, głębokie zrozumienie, że jesteś częścią czegoś znacznie większego niż ty sam, boskiego kosmicznego planu, w którym odgrywasz istotną i niezastąpioną rolę. Wiara nie jest naiwnym przekonaniem, że wszystko zawsze będzie idealne, nierealistycznym oczekiwaniem życia wolnego od wyzwań i cierpień. Wręcz przeciwnie, jest to zrozumienie, że nawet pośród niedoskonałości działa wrodzona doskonałość. To świadomość, że próby i udręki są częścią programu nauczania duszy, bezcennymi lekcjami mającymi na celu wzmocnienie ciebie, poprowadzenie cię ku twojemu maksymalnemu potencjałowi i pomoc w staniu się najbardziej autentyczną i prawdziwą wersją siebie. To zdolność dostrzegania dobra nawet wtedy, gdy chmury burzowe wydają się nieprzeniknione i groźne. To zrozumienie, że każde wyzwanie jest okazją do wzrostu, nauki i ewolucji duchowej. Wyobraź sobie słonecznik, który zawsze kieruje swoją twarz ku światłu, niezależnie od tego, gdzie słońce jest ustawione na niebie. To jest esencja prawdziwej wiary. Zawsze szukać światła, zawsze patrzeć w stronę dobra w swoim życiu, nawet gdy ciemność grozi cię całkowicie pochłonąć. To ta niezachwiana konwencja, że nawet w najgłębszej ciemności istnieje najmniejsza iskierka światła i że poprzez niezachwiane skupienie możesz wzmocnić tę iskierkę w promienny i transformujący płomień. Ale poczekaj, jest o wiele więcej do odkrycia na temat tego, jak ta wiara manifestuje się w twoim codziennym życiu. To nie jest ślepa wiara, ale świadomy wybór, aktywne dostrojenie się do Boga, pewne poddanie się łasce wyższej mocy. Jest to zrozumienie, że posiadasz zdolność do pokonania każdej burzy, przezwyciężenia każdego wyzwania i osiągnięcia zamierzonego celu, ponieważ nigdy nie jesteś naprawdę sam. Jesteś częścią czegoś znacznie większego niż ty sam, czegoś wspaniałego i wiecznego, a to połączenie jest źródłem twojej niezachwianej wiary. To wiara, która pielęgnuje odporność, odwagę i współczucie. Umożliwia ci mierzenie się z przeciwnościami losu z wdziękiem i postrzeganie każdego wyzwania jako okazji do stania się silniejszym, bardziej współczującym i bardziej kochającym. To wiara, która pozwala ci widzieć piękno w każdej chwili i boskość w każdej żywej istocie. To niezachwiane przekonanie o wrodzonej dobroci wszechświata i o potencjale uzdrowienia, wzrostu i transformacji. To nie jest bierna nadzieja.
To aktywna siła, która napędza twoją podróż, wzmacnia twoje marzenia i pomaga ci manifestować twoje najgłębsze pragnienia. To przekonanie, że wszystko jest możliwe, gdy jesteś dostrojony do Boga i gdy ufasz, że wszechświat działa na twoją korzyść na każdym kroku. Pomyśl o skomplikowanych wzorach płatka śniegu, z których każdy jest wyjątkowy i piękny w swojej własnej formie. Tak działa wszechświat Boga. Każdy z nas jest wyjątkowy i piękny, a nasze podróże są doskonale zaprojektowane dla naszego wzrostu i duchowego oświecenia. To zrozumienie, że jesteś integralną częścią tego wielkiego, boskiego planu kosmicznego i że twoje istnienie ma głębokie znaczenie i wieczny cel. To wewnętrzne przekonanie, że jesteś bosko prowadzony, wspierany i kochany, niezależnie od wyzwań, które napotykasz w swoim życiu. To cichy szept w twojej duszy, przypominający ci, że nie tylko przetrwasz, ale rozkwitniesz i że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być, na swojej wyjątkowej i świętej podróży. To gwarancja, że dzieje się coś większego, że w każdym doświadczeniu istnieje cel i że ścieżka, którą podążasz, jest doskonale zaprojektowana, aby poprowadzić cię ku twojemu maksymalnemu potencjałowi i życiu, które Bóg dla ciebie zaplanował. Wielu z was czuło się zagubionych w labiryncie swojego życia, tak jakbyście błąkali się bez celu, bez wyraźnego kierunku, bez mapy, którą moglibyście podążać. Mogliście czuć się tak, jakbyście nawigowali przez gęstą mgłę, a każdy krok był niepewny i wahający się, z rosnącym uczuciem rozpaczy i opuszczenia. Ścieżka przed wami jest niejasna, ściany się zamykają, a ciężar waszych doświadczeń wydaje się brzemieniem zbyt ciężkim do udźwignięcia. Labirynt życia może być dezorientujący i mylący, szczególnie gdy doświadczyliście powtarzających się rozczarowań, zdrad i ciągłych wyzwań. Może sprawić, że zaczniecie kwestionować swoją intuicję, swój cel, swoją wartość jako osoby, a nawet samą naturę istnienia. Możecie czuć się tak, jakbyście byli sami, dryfując na morzu niepewności, bez kotwicy, która by was ustabilizowała i utrzymała mocno. Ciężar przeszłych krzywd może wydawać się ciężkim płaszczem spowijającym was ciemnością, utrudniającym dostrzeżenie światła nadziei, nawet gdy świeci jasno przed wami. Być może potknęliście się, upadliście i poczuliście się zagubieni w podróży swojego życia, a te doświadczenia mogły spowodować, że straciliście wiarę w siebie i swój własny potencjał do wzrostu i transformacji.
Mogliście pozwolić, aby wasza przeszłość was zdefiniowała, rzucając cień na waszą teraźniejszość i przyszłość, utrudniając wyobrażenie sobie życia w obfitości i prawdziwej radości. Możecie czuć się tak, jakbyście żyli na autopilocie, wykonując czynności, ale tak naprawdę nie żyjąc, tylko istniejąc w pusty i bezsensowny sposób. To tak, jakbyście byli statkiem płynącym przez gęstą mgłę, niezdolnym do zobaczenia celu, niebezpieczeństw wokół was i możliwości bezpiecznej przystani przed wami. Ale oto głęboka i transformująca prawda. Nie jesteście zagubieni. Nawet gdy ścieżka przed wami jest niejasna i niepewna, zawsze jesteście dokładnie tam, gdzie powinniście być, w swojej wyjątkowej i świętej podróży. I ta podróż rozwija się doskonale. Każdy zakręt, każde wyzwanie i każde niepowodzenie są skrupulatnie zaplanowane, aby poprowadzić was ku najwyższemu potencjałowi, wzmocnić was i pomóc wam przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteście w sercu Boga. Te labiryntowe doświadczenia nie mają na celu was uwięzić, ale poprowadzić was do głębszego zrozumienia siebie i świata wokół was. Nie uwierzysz, co nastąpi, bo to są objawienia, które zmieniają życie i przywracają nadzieję. Są one zaproszeniem do zgłębienia głębi twojego bytu, do odkrycia twoich ukrytych mocnych stron i do rozpoznania twojej wrodzonej i boskiej mocy. Tak jak rzeka, która toruje sobie drogę przez góry, tak i ty torujesz sobie drogę przez swoje własne, wyjątkowe doświadczenie życia. Każda przeszkoda, którą napotykasz, każde wyzwanie, które pokonujesz, kształtuje cię w wspaniałą istotę, którą zostałeś przeznaczony być. Ciężar przeszłych krzywd może być odczuwalny, ale nie jest to brzemieniem, które musisz dźwigać wiecznie. Jest to zbiór cennych lekcji, możliwości wzrostu i transformacji duchowej. Nie mają one na celu cię zdefiniować, ale wzmocnić. Te doświadczenia uczą odporności, współczucia i umiejętności znajdowania światła nawet w najciemniejszych miejscach. Pomyśl o podróży ziarna, zakopanego w ciemności gleby. Może ono nie wiedzieć, czym ma się stać, ale ma wrodzone zrozumienie, by przebić się przez ziemię w kierunku światła i zakwitnąć w piękny i promienny kwiat. Podobnie ty masz wrodzoną moc, by przebić się przez swoje wyzwania, wznieść się ponad przeciwności losu i zakwitnąć w pełni swojego potencjału.
Te doświadczenia nie są karą, są katalizatorami wzrostu, mającymi na celu udoskonalenie twojego ducha i pomoc w odkryciu skarbów, które w tobie tkwią. Są to okazje do odrzucenia starych, ograniczających przekonań, lęków i wątpliwości oraz przyjęcia nowego poczucia samoświadomości i wzmocnienia. Nie mają one na celu umniejszenia twojego ducha. Ich celem jest rozpalenie twojego wewnętrznego ognia i pomoc w odkryciu niezwykłej odporności i siły, która w tobie tkwi. Uczą cię języka duszy, pomagając ci usłyszeć ten cichy szept, który zawsze cię prowadził. Każdy krok, który stawiasz, nawet jeśli czujesz się tak, jakbyś potykał się w ciemności, jest krokiem bliżej do twojego celu. Krokiem w kierunku przypomnienia sobie twojej prawdziwej natury, twojego boskiego celu i twojego nieograniczonego potencjału, który w tobie tkwi. Są to niezbędne kamienie milowe, które prowadzą cię ku życiu w obfitości, radości i niezachwianej wierze w Boga. Jeśli ta wiadomość dotyka twojego serca, wyobraź sobie, że każdego ranka rozpoczynasz intymną rozmowę z Jezusem. E-book Kawa z Jezusem został stworzony właśnie po to. 31 dni spotkań ze Słowem, głębokich modlitw, wyzwań wiary i objawień, które zmieniają dzień. To nie tylko książka, to codzienne zaproszenie do zasiadania przy stole z tym, który zna twoje serce. A otrzymujesz jeszcze dwa super bonusy całkowicie za darmo. Ale uwaga, edycja limitowana. Link do zakupu znajdziesz w pierwszym przypiętym komentarzu. Nie odkładaj tego na później. Jezus już na ciebie czeka. Kiedy działasz z miejsca wiary, nie po prostu życzysz sobie czegoś, co jest poza twoim zasięgiem. Nie jest to akt desperacji, który nie ma prawdziwego związku z chwilą obecną. Zamiast tego zakotwiczasz się w niezachwianym przekonaniu, że pożądany rezultat jest już w trakcie manifestowania się i że wszechświat spiskował, aby ci go dostarczyć. Dostrajasz się do nurtu, który jest znacznie większy niż twoja własna moc, kosmicznego prądu, który niesie cię ku twojemu najwyższemu dobru. To głębokie wewnętrzne przekonanie, że twoje marzenia to nie tylko fantazje, ale nasiona czekające na zakwitnięcie, a twoja niezachwiana wiara jest żyzną glebą, w której zapuszczają korzenie i rosną. To jak sadzenie ziarna, być może nie widzisz rośliny od razu, ale ufasz temu procesowi, pielęgnując je z troską, wiedząc, że z czasem piękna roślina wyłoni się z tego, co posadziłeś.
Nie tylko masz nadzieję na najlepsze, ale aktywnie w nie wierzysz, z pełną świadomością, że wszechświat zawsze słucha, zawsze odpowiada i zawsze działa na twoją korzyść. To niezachwiane przekonanie, że każdy krok, który podejmujesz w kierunku swoich celów, jest bosko kierowany i wspierany, że masz zespół duchowych pomocników za kulisami, orkiestrujących twój sukces i twoje zwycięstwo. Nie jesteś sam w swojej podróży. Jesteś współtwórcą w tym wszechświecie, świadomym uczestnikiem swojego własnego doświadczenia życiowego. A ta wiara jest narzędziem, którego używasz do stworzenia życia swoich marzeń, życia, które jest w harmonii z twoim prawdziwym celem i boskim powołaniem. To umiejętność dostrzegania poza ograniczenia twojej obecnej rzeczywistości, wyobrażenia sobie możliwości, które na ciebie czekają i zaufania ścieżce, która została dla ciebie wyznaczona, nawet jeśli jeszcze nie jest w pełni objawiona. I to niezachwiane przekonanie pozwala ci wykroczyć w wierze, podejmując pierwszy krok i ufając, że reszta ścieżki zostanie ci pokazana, gdy będziesz iść naprzód. Nie jesteś bezsilny. Masz moc, aby stworzyć rzeczywistość, której pragniesz. Wiara jest katalizatorem, kluczem, który otwiera drzwi do świata nieskończonych możliwości. Umożliwia ci połączenie się z tym źródłem boskiej energii w tobie i dostęp do uniwersalnej inteligencji, która zna twój prawdziwy potencjał. To zrozumienie, że nie jesteś tylko kroplą w oceanie, ale oceanem w kropli. Jesteś częścią wszystkiego, co istnieje, wspaniałą duchową istotą przeżywającą ludzkie doświadczenie. I ta moc jest w tobie. Twoim prawem jest żyć życiem w obfitości, radości i niezachwianej wierze w Boga. Nie jest to intelektualne przekonanie, to głęboka wewnętrzna wiedza, uczucie, które rezonuje z samym rdzeniem twojego bytu. Gdy działasz z wiarą, nie jesteś tylko biernym odbiorcą życia, jesteś aktywnym uczestnikiem procesu twórczego twojego doświadczenia życiowego. Chodzi o rozpoznanie, że boskość nie jest od ciebie oddzielona, jest samą esencją twojego istnienia, energią, która ożywia twoją duszę. To wewnętrzny kompas, który zawsze prowadzi cię ku twojemu najwyższemu dobru i kochająca dłoń, która cię podnosi, gdy się potkniesz. To cichy język duszy, który przemawia do twojego serca, delikatny szept, który zawsze przypomina ci, że jesteś kochany i wspierany na każdym kroku.
Wyobraź sobie latarnię morską stojącą wysoko i niezachwianie, bezpiecznie prowadzącą statki do brzegu, nawet podczas najgwałtowniejszych burz. Tak jest z boskością w twoim życiu, zawsze obecną, zawsze cię prowadzącą, zawsze cię wspierającą i zawsze cię kochającą. Boska obecność jest samym fundamentem twojej wiary. Stwórca nie jest odległą istotą, jest powietrzem, którym oddychasz, biciem twojego serca i źródłem wszystkiego, co istnieje. Boskość jest samą strukturą istnienia, niezachwianą obecnością w każdej chwili. Nie jest to tylko coś, w co wierzysz. Jest to coś, co czujesz. Połączenie, które przebiega przez każde włókno twojego bytu. Ale co, jeśli obietnice Boga wydają się odległe, a wiara wydaje się słaba? To jest prawda, która zmienia wszystko. Boskość jest źródłem twojej kreatywności, twojej inspiracji, twojej siły i twojej odwagi. I to ta obecność umożliwia ci życie z celem i radością. Zaufaj więc temu, co niewidzialne. Wierz w to, co niemożliwe i pozwól, aby prowadziła cię wyższa mądrość, wrodzona wiedza twojej duszy. Porzuć potrzebę kontrolowania każdego szczegółu swojego życia i pozwól boskości prowadzić cię. Postrzegaj swoje wyzwania nie jako przeszkody, ale jako kamienie milowe, okazję do wzrostu, ewolucji i stania się najlepszą wersją siebie. Przyjmij tajemnicę życia, wiedząc, że ścieżka nie zawsze jest jasna i że światło zawsze objawi się we właściwym czasie. Pomyśl o gwiazdach na nocnym niebie, z których każda jest maleńką plamką światła, a jednak prowadzą nas przez najciemniejsze godziny. Tak samo jest z boskim przewodnictwem w twoim życiu. Każdy mały znak i każde uczucie intuicji prowadzą cię na twojej ścieżce. Stwórca jest artystą twojego życia, a twoja wiara jest pędzlem, którego używasz do stworzenia swojego arcydzieła. W pełni przyjmując swoją wiarę, nie tylko otwierasz się na cuda, ale pozwalasz boskości objawić jej wspaniały plan dla twojego życia. Jest to akt świadomego wyboru, deklaracja, że ufasz temu, co niewidzialne i wrodzonemu dobru wszechświata, pomagając ci stać się najlepszą wersją siebie i żyć życiem w obfitości, celu i niezachwianej wierze w Boga. Niech twoja wiara będzie kompasem, który prowadzi cię przez zawiłe ścieżki twojego życia, niezłomnym instrumentem, który wskazuje ci twoją prawdziwą północ. Nie krucha rzecz, która kruszy się pod presją, ale solidny, niezawodny przewodnik, który zawsze pokazuje ci kierunek, w którym masz podążać, nawet gdy droga jest ukryta za chmurami.
Niech to będzie światło, które oświetla Twoją drogę przez najciemniejsze doliny, gdzie czają się cienie i rozpacz grozi pochłonięciem Twojego ducha i które prowadzi Cię na szczyty gór, gdzie możesz stanąć w pełnym blasku Twojego potencjału i podziwiać rozległy krajobraz Twoich nieograniczonych możliwości. Zanim przejdziemy dalej, jeśli ta wiadomość rozpaliła coś w Tobie i czujesz powołanie, aby pomóc ją przekazać innym, możesz zostać członkiem kanału. Będziesz miał dostęp do spersonalizowanych emotikonów i ekskluzywnych filmów dla członków. Twoja darowizna pomaga nam w dalszym budowaniu tej świętej przestrzeni. Możesz też zostawić swoją darowiznę jako super thanks. Każde zasiane tu ziarno staje się częścią czyjegoś cudu. Twoje wsparcie to nie tylko kwestia finansowa, ale akt energetycznego wzmocnienia, mistyczne uzasadnienie darowizny. Każda darowizna jest przeznaczana na utrzymanie kanału, na tworzenie nowych filmów. I wiedz, że ścieżka, którą podążasz, zakręty, zwroty, wyzwania i triumfy są częścią Twojego wyjątkowego i pięknego doświadczenia życiowego. Podróż jest równie ważna jak cel i każde doświadczenie jest cenną lekcją w Twojej duchowej podróży. Nie musisz się spieszyć ani bać, że się zgubisz, ponieważ każdy pojedynczy krok jest częścią boskiego planu, nawet potknięcia. Postrzegaj te potknięcia nie jako porażki, ale jako kamienie milowe, jako okazję do wzrostu, wzmocnienia i odkrycia ogromnych zasobów mocy, które tkwią głęboko w tobie. Z wiarą jako twoim stałym towarzyszem, niezachwianą siłą, która kieruje każdym twoim działaniem, możesz pokonać każdą przeszkodę. Nieważne, jak jest imponująca, przezwyciężyć każdy strach, nieważne, jak jest paraliżujący i zamanifestować życie swoich marzeń. Nie tylko imitację snu, ale najbardziej obfitą, autentyczną i tętniącą życiem wersję tego snu. To nie jest bierna nadzieja, która więdnie pod ciężarem rzeczywistości, ale aktywna siła, która pozwala ci tworzyć i transformować twoje życie. Pozwala ci dostrzegać wyzwania nie jako ślepe zaułki, ale jako kamienie milowe, porażki jako cenne lekcje, a niepowodzenia jako okazję do uczenia się i wzrostu. To wewnętrzna wiedza, że nie jesteś ofiarą okoliczności. Jesteś potężnym współtwórcą twojej rzeczywistości, świadomym uczestnikiem tego wspaniałego, kosmicznego tańca życia. Nie chodzi o ignorowanie wyzwań lub udawanie, że nie istnieją. Chodzi raczej o stawienie im czoła z odwagą, z wiarą i z pełną świadomością, że nigdy nie jesteś sam i że każde wyzwanie, które napotykasz, można pokonać.
To nie jest naiwne przekonanie, że wszystko zawsze będzie idealne, ale to zdolność dostrzegania perfekcji w każdej niedoskonałości, potencjału wzrostu w każdym niepowodzeniu i światła w ciemności. Wiara jest codzienną praktyką, świadomym wyborem, a nie przelotnym uczuciem. Jest to aktywne zaangażowanie w pielęgnowanie Twojego związku z Bogiem, w rozpalenie wewnętrznej iskry, która w Tobie tkwi i w przeżywanie każdej chwili z intencją i celem. Wybierając wiarę, świadomie dostrajasz się do boskiego przepływu, pozwalając wszechświatowi działać zarówno przez Ciebie, jak i dla Ciebie, pomagając Ci żyć życiem z prawdziwym celem i radością. Każda chwila jest okazją do świadomego wybrania wiary zamiast strachu, zaufania niewidzialnemu zamiast namacalnego i wybrania miłości zamiast negatywności. Jest to szansa na otwarcie Twojego serca na cuda, które na Ciebie czekają, wspaniałe manifestacje, które przekraczają Twoje najśmielsze sny i na życie, którym kieruje niezachwiana moc wiary. Nie przelotne uczucie, ale kotwica, która Cię chroni, która utrzymuje Cię w niezłomności, nawet pośród nieuniknionych burz życia. Jest to ciągła praktyka, sposób bycia, który pozwala Ci żyć w przepływie, ufać swojemu wewnętrznemu przewodnictwu i obejmować swój prawdziwy potencjał. Ta niezachwiana wiara nie tylko transformuje Twoje życie, ale także pozwala Ci inspirować innych, stając się latarnią nadziei na świecie i przyczyniając się do większego dobra ludzkości. Chodzi o to, by stać się ucieleśnieniem wiary, żywym świadectwem transformacyjnej mocy zaufania i przekonania. A ta transformacja zaczyna się w Tobie. Twoja wiara to nie tylko system wierzeń, to dynamiczna, żywa siła, która kształtuje Twoją rzeczywistość. To motor Twojego ducha, paliwo, które napędza Twoje marzenia i kompas, który prowadzi Cię przez labirynt życia. Niech będzie niezachwianym światłem, które oświetla Twoją ścieżkę, nawet gdy jest ona zasłonięta ciemnością. Niech będzie twierdzą, która chroni Cię przed zwątpieniem i strachem. Niech będzie nieugiętą siłą, która popycha Cię do przodu, niezależnie od wyzwań, które napotykasz. Krocz w swojej wierze, oddychaj nią, wcielaj ją i pozwól, by stała się samym fundamentem Twojego istnienia, wpływając na każdą myśl, każdy wybór i każde działanie, które podejmujesz. Wszechświat to nie tylko cichy obserwator, to tętniący życiem uczestnik Twojej podróży. Jest przygotowany z wyczekiwaniem, chętny, aby być świadkiem Twojej transformacji, świętować Twoje zwycięstwa i wspierać Cię na każdym kroku.
Twoja podróż to nie tylko osobiste przedsięwzięcie, to kosmiczne wydarzenie, wielkie rozwinięcie Twojego boskiego potencjału, a wszechświat jest gotów być świadkiem Twojego wzrostu. Chodzi o wkroczenie w Twoją moc, przyjęcie Twojego przeznaczenia i życie w sposób zgodny z Twoim prawdziwym celem. Twoje przeznaczenie to nie jest z góry napisany scenariusz, to płótno, które masz malować wiarą, pasją i niezachwianą wiarą w siebie. Jesteś artystą swojego życia, a wiara jest Twoim najpotężniejszym narzędziem. Niech więc wiara wskaże Ci drogę. Zawsze poprowadzi Cię dokładnie tam, gdzie musisz być i do wszystkiego, czego kiedykolwiek pragnąłeś, a nawet do rzeczy, których jeszcze sobie nie wyobrażałeś. Czy jesteś gotów, aby rozpocząć tę podróż, przyjąć swój pełny potencjał, żyć życiem pełnym celu, radości i niezachwianej wiary w Boga? Odpowiedź jest już w tobie. Zaufaj jej, uwierz w nią. Niech poprowadzi cię do twojego najlepszego życia, twojego najbardziej autentycznego życia i twojego najbardziej obfitego życia.